Wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami. Dzisiejszy tytuł: Kontakt z przewodnikami duchowymi. Usiądź w spokojnym, cichym miejscu. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Zamknij oczy. Skup się na sercu i wyobraź sobie złote światło otaczające cię miłością i ochroną. Powtarzaj mantry. Możesz robić to w myślach lub na głos. Powoli i uważnie. Jestem otwarta na mądrość moich duchowych przewodników. Otwieram serce na boskie prowadzenie. Czuję obecność moich opiekunów w każdej chwili. Podążam za światłem i miłością Wszechświata. Ufam, że Wszechświat prowadzi mnie ku najwyższemu dobru. Słyszę delikatny głos moich przewodników. Otwieram umysł na duchowe przesłania. Przewodnicy duchowi są przy mnie zawsze, gdy ich potrzebuję. Każdego dnia otrzymuję jasne znaki i wskazówki. Moje serce jest w harmonii z boską energią. Ufam swojej intuicji, bo jest głosem moich przewodników. Jestem bezpieczna, a pod opieką światła i miłości. Wszystko, co mnie spotyka, prowadzi mnie do wewnętrznej mądrości. Otwieram się na boską inspirację i kreatywność. Wsłuchuję się w ciszę, gdzie przemawiają moi przewodnicy. Moja dusza zna drogę i podąża za światłem. Anioły i przewodnicy prowadzą mnie w każdym kroku.
Każda chwila niesie cenne przesłanie od Wszechświata. Jestem wdzięczna za opiekę duchowych istot. Z ufnością poddaję się boskiemu prowadzeniu. Moja droga jest oświetlona przez mądrość Wszechświata. Czuję miłość i wsparcie moich przewodników. Jestem otwarta na cudowne synchroniczności w moim życiu. Wsłuchuję się w swoje serce i wiem, że nie jestem sama. Ufam, że moje przewodniki duchowe prowadzą mnie we właściwym kierunku. Moje życie jest wypełnione światłem, mądrością i miłością. Pozwalam boskiej energii przepływać przeze mnie i uzdrawiać. Otrzymuję duchowe przesłania we właściwym czasie. Moja dusza jest połączona z wyższą mądrością. Jestem światłem, miłością i częścią boskiej harmonii. Po wypowiedzeniu wszystkich mantr pozostań przez chwilę w ciszy. Oddychaj spokojnie i pozwól sobie odczuwać energię wokół ciebie. Możesz poprosić przewodników o dalsze wskazówki i zwrócić uwagę na myśli, obrazy lub odczucia, które się pojawiają. Pozostańmy chwilę w ciszy i spokoju.
Jeśli jesteś już gotowa, otwórz oczy i powróć do rzeczywistości. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Jeśli się podobała, to jak zwykle proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Dziękuję za liczne Państwa komentarze. Piszcie nadal. Są dla mnie bardzo inspirujące. I zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie dwudziestej. Życzę cudownego wieczoru, mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.